Spójrzcie tylko, z jaką dbałością o detale wykonano ten budynek. Tekstury wysokiej jakości. Widać choćby słoje w drewnie, z jakiego wykonana została cała konstrukcja. Zauważyć możemy, w którym miejscu drewno jest spróchniałe i nawet gdzie cieśla wbił gwoździe. W innym miejscu z kolei płynne, koliste ruchy średniowiecznej packi na czymś, co może przypominać dzisiejszy tynk. Mało tego, podczas deszczowej pogody wszystkie obiekty odbijają światło, wprawdzie w mocno uproszczony sposób, ale sam efekt jest naprawdę porządny. I teraz pomyślcie, że tak wyglądają budynki, postacie i nawet najdrobniejsze rośliny w grze typu R T S, a więc należącej do gatunku, która z założenia nigdy aż takiej szczegółowości i bogactwa detali nie potrzebowała. Nie potrzebowała do dzisiaj, bowiem po premierze gry Manor Lords ten gatunek nie będzie już taki sam. Naprawdę rzadko mam okazję opowiedzieć wam o grze, która nie tylko zapowiadałaby się świetnie, ale także świetna okazałaby się finalnie. O grze jej twórcy, którego historia i zdeterminowanie powinno być wzorem dla tych ogromnych firm, dysponujących zapleczem marketingowym, finansowym, infrastrukturą produkcyjną i technologiczną, a także całym sztabem ludzi, których zadaniem jest badanie rynku, w tym paradoksalnie odpowiadaniem na pytanie, czego oczekują gracze. A oczekują dokładnie tego, co widzicie. Takiej formy, takiej pasji twórcy i takiego właśnie podejścia do tworzenia. Jednak historia ta uwypukla pewien problem, z którym aktualnie zmaga się rynek gier wideo. Problem przerostu struktur i marnowania pieniędzy na ludzi bezwartościowych, na rzeczy bezwartościowe, nie wnoszące nic dla rozwoju gier wideo, a które niczym w źle zarządzanej grze ekonomicznej pochłaniają jakże potrzebne dla artystów zasoby. Przed wami gra, która w pewnym sensie jest jednocześnie gotową receptą na uzdrowienie branży gier. Manor Lords. Oczywiście nie jest to gra idealna i trzeba mieć tego świadomość. Posiada błędy i masę niedoróbek, które sami zapewne odkryjecie i to po kilku godzinach gry. Jednak w przypadku tej produkcji chodzi o coś zupełnie innego. Na wstępie zaznaczę tylko jedno. W tym materiale nie powiem wam, jak grać, jakie budynki budować na początku, w jakiej kolejności i w jaki sposób je ustawiać, aby uniknąć błędów. Nie podam wam na tacy gotowej recepty, ponieważ sam tej recepty nie znam, a jeśli znałbym, to zepsułbym wam takim materiałem zabawę. Wiem także, że jest to podejście zupełnie inne od tego, co prezentuje masa twórców na YouTube, ale ja podpowiem wam jedno.
Odpalcie tę grę w ciemno i czerpcie przyjemność z popełnianych błędów oraz sukcesów, ponieważ to właśnie jest rdzeniem całej rozgrywki i o to tu tak naprawdę chodzi. Cała zabawa w Manor Lords nie polega na schematycznym i jedynym słusznym ustawianiu budynków, ale na odkrywaniu swojej własnej drogi. Satysfakcja z własnych sukcesów, usiana wprawdzie masą porażek, jest tu bezcenna. No dobra, ale zacznijmy od tego, czym dokładnie jest Manor Lords. A więc tak, Manor Lords jest grą strategiczno-ekonomiczną, gdzie naszym zadaniem jest nie tylko zbudowanie średniowiecznej wioski, ale głównie umiejętne nią zarządzanie. Niczym w Anno tysiąc osiemset i wielu innych podobnych grach, musimy w taki sposób budować swoją osadę, aby zachować pewien balans pomiędzy zaspokajaniem potrzeb naszych mieszkańców, ich zadowoleniem i ogólną aprobatą, a koniecznym pobieraniem podatków, gromadzeniem dodatkowych środków na rozwój, handel i opłacenie choćby wynajętej armii. Ogólnie zależności jest tu naprawdę wiele, a sporo z nich skupia się właśnie na ekonomii, a ta uzależniona jest choćby od żyzności gleb, w tym występujących tu złóż naturalnych waszego regionu. Już na starcie będziecie musieli zdecydować, w którym kierunku rozwijać swoją osadę. No właśnie, domyślam się tylko, że umiejętne zaprojektowanie tego systemu, a więc czegoś, co jest pod maską tego, co widzimy, musiało Grzegorzowi zająć najwięcej czasu. System ten jest tu więc sercem i kluczem. Gra oprócz swojego ekonomicznego charakteru wzbogacona została także o drobne elementy taktycznych bitew przypominających nieco serię Total War, ale tylko na pierwszy rzut oka. Nie stanowią one bowiem głównego celu samego w sobie, ale dodają tej grze koloru i w pewnym sensie łamią schemat ogólnej rozgrywki. To, co jednak najbardziej rzuciło mi się w oczy, to naprawdę oryginalny system stawiania choćby budynków mieszkalnych z elastycznymi parcelami. Wygląda to tak, że owszem, możemy postawić tu standardowy budyneczek i tyle. Wprowadzi się do niego rodzina, a następnie rozpocznie pracę w wybranym miejscu. Ale możemy też zbudować go w sposób elastyczny, co oznacza, że już podczas projektowania decydujemy, czy chcemy, aby w przyszłości został rozbudowany o kolejne miejsce na dodatkową rodzinę lub jakiej wielkości, o jakim kształcie i przeznaczeniu posiadać ma ogródek. To jest naprawdę genialny pomysł, który da wam niezliczoną frajdę samego projektowania. Co ciekawe, jest to system, który wyłamuje się z utartego schematu wielu gier podobnych. A na tym nie koniec. Kolejny genialny pomysł i wykonanie to niezwykle płynne skalowanie widoków. Od widoku mapy strategicznej z podziałem na regiony, poprzez widok z lotu ptaka, bardziej ekonomiczny, w którym chyba spędzimy najwięcej czasu, aż do maksymalnego przybliżenia, które po prostu wyrywa z kapci.
To jest coś, co zawsze marzyło mi się w grach tego gatunku i zapewne nie tylko mi. Jeśli pamiętacie serię Earth, za którą odpowiadał Mirosław Dymek, to zapewne wiecie, co mam na myśli. R T S z możliwością grania w trybie F P S to było coś, co wyprzedziło wówczas swoją epokę. I tutaj jest podobnie. Nie ma nic bardziej satysfakcjonującego jak przejście się swoją postacią z gry po drogach swojej osady, obserwowanie ludzi przy pracy i podziwianie szczegółowości wszystkich budynków oraz ogólnie samej natury. Wygląda to fenomenalnie i działa fenomenalnie. No dobra, ktoś może powiedzieć, że to taka drobna opcja, która nie wnosi nic do rozgrywki. Ja powiem inaczej. To jest bardzo ważny element, który właśnie wnosi sporo do rozgrywki, ale od strony budowania immersji i wielowymiarowości świata gry. Genialna sprawa.
Meat, meat, get your meat here. So fresh it's practically still moving.
Kolejnym bardzo dobrze wykonanym elementem tej gry jest oprawa audiowizualna. I tutaj warto wspomnieć, iż gra powstała na silniku Unreal i oferuje zadziwiająco dobrą jakość grafiki przy zachowaniu jednocześnie świetnej optymalizacji. Gra działa płynnie, bez przycięć i większych problemów, ale ja mam dosyć mocny komputer, więc jestem ciekaw, jak to wygląda na słabszych sprzętach. Ogólnie jednak to, co zrobiło na mnie spore wrażenie, jeśli chodzi o jakość grafiki, to skalowanie detali wszystkich obiektów, w tym postaci, zwierząt, budynków, a nawet roślin. Przy maksymalnym przybliżeniu świata gry wygląda to tak, jakby stworzony był z myślą o standardowej grze T P P. Kolejna fajna sprawa, która prezentuje się tu świetnie, to zmieniające się pory roku i różne warunki pogodowe. Co również warto zaznaczyć, w Manor Lords pory roku bardzo fajnie współgrają z całym systemem ekonomii i mają realny wpływ na życie naszych mieszkańców. Bowiem tak jak w rzeczywistości musimy przygotować się na zimę, zebrać jedzenie i zgromadzić opał, a plony w zależności od tego, co uprawiają nasi mieszkańcy, zbierane są w konkretnych miesiącach cyklu rocznego.
Why do I have to carry this alone?
No dobra, ale wspomniałem o oprawie audiowizualnej, a nie tylko wizualnej. Co można powiedzieć o samym udźwiękowieniu i muzyce?
Feast your eyes on our fine selection.
Poor quality, he said. Impossible.
No cóż, jeśli chodzi o udźwiękowienie w rozumieniu wszelkich odgłosów natury, prac naszych mieszkańców czy rzucanych okazyjnie tekstów, to są one na dosyć standardowym poziomie. Powiedziałbym, że nie ma się do czego przyczepić, ale też gra pod tym względem niczym szczególnym się nie wybija. Inaczej jednak sprawa wygląda w kwestii muzyki, bowiem ta w mojej ocenie została bardzo dobrze dobrana. Nie tylko pod względem współgrania z różnymi wydarzeniami podczas rozgrywki, ale szczególnie gdy podczas gry nic szczególnego się akurat nie dzieje.
To, na co ja zwracam uwagę w takich grach, to na sam fakt, czy muzyka nie tylko dopełnia to, co widzimy na ekranie, ale jakie emocje w nas wywołuje. Osobiście nie lubię, kiedy jest ona zbyt radosna lub zbyt depresyjna przez większość czasu, a niestety w wielu grach mam wrażenie, że deweloperzy nie bardzo na to zwracają uwagę. Oczywiście mówię tu o rozgrywce, podczas której akurat nic szczególnego się nie dzieje i panuje taka ogólna sielanka. Jedyne, do czego mógłbym się doczepić, to ilość utworów, bowiem tych mogłoby być nieco więcej. Ale jak to w końcu jest z tym Manor Lords? Czy faktycznie stworzyła ją jedna osoba? Powiem może inaczej. I tak, i nie. Jeśli dobrze prześledzić temat, to przy tworzeniu tej gry Grzegorzowi pomogli znajomi artyści, natomiast wykonanie kilku elementów zlecił specjalistom. Przykładowo, grafikę główną, którą właśnie widzicie, wykonał dla niego Wojtek Fus, utalentowany tak zwany concept designer, który tworzył dla takich produkcji jak Miłość, Śmierć i Roboty dla Netflixa, dla gry Detroit Become Human, czy choćby dla zapowiedzianej gry Last Sentinel. Przejdźmy dalej. Wygląd oraz animację lorda przechadzającego się po wiosce stworzył Marcos Garcia Geymonat, artysta zajmujący się projektowaniem postaci do gier. Zobaczcie przy okazji, jak wspomniany lord prezentował się na etapie tworzenia. Kolejne wsparcie Grzegorz otrzymał od pewnego animatora z Holandii, który wykonał dla niego te animacje postaci. Ogólnie zaangażowanych osób w ten projekt jest znacznie więcej, całą listę znajdziecie w zakładce twórcy w samej grze. Tylko mówiąc, że gra tworzona jest przez jednego człowieka, na myśli mam sam projekt, główne wykonanie od strony programistycznej oraz ogólny koncept. Sam fakt, że kilka rzeczy zlecił podwykonawcom, jest jak najbardziej zasadny, logiczny i normalny. Podsumowując, to dla mnie Manor Lords jest przykładem na to, że nawet dzisiaj, a więc w latach, w których wydawałoby się, że gatunki gier mają tak utarte schematy, że nie da się już nic lepszego wymyśleć, okazuje się, że jest jeszcze wiele do zrobienia. Trzeba jednak do tego odpowiedniego człowieka z pasją, wizją i jakże ogromnym samozaparciem, którego wypada także odpowiednio dofinansować. Tacy ludzie jak Grzegorz właśnie potrzebni są w branży. Dajcie jednak znać, co wy myślicie na ten temat, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.